Dlaczego nie możesz tolerować kłamstwa u kobiety? Witam. Dzisiaj powiem Ci o tym, dlaczego kłamstwo u kobiety jest przekreśleniem relacji. Dlaczego powinieneś nawet powiedzieć o tym kobiecie już na pierwszym spotkaniu, oczywiście gdy nie było wcześniej żadnego kłamstwa, bo jeśli dziewczyna już okłamuje cię przy podejściu, czy przy pierwszym gdzieś tam poznaniu, czy przy pierwszym telefonie, no to już wiesz, że z taką dziewczyną no nie ma sensu się spotykać. No pierwsza, widzisz, taka zasada no udanej relacji jest to, że wy po prostu nie możecie się okłamywać, rozumiesz? Bo tam, gdzie jest kłamstwo, tam nigdy nie będzie zaufania, bo nie da się zaufać osobie, która kłamie, rozumiesz? Nie da się zaufać osobie, która kłamie. I teraz zobacz, jeśli ty będziesz pozwalał kobiecie na kłamstwa, to najgorsze w tym jest to, że z czasem sam zaczniesz kłamać. Naprawdę. Jeśli ty przykładowo nie kłamałeś, nie kłamiesz, no nie masz, jakby to powiedzieć, tą godność, masz tą męskość w sobie, że nie boisz się powiedzieć prawdy, nawet jeśli ona jest najgorsza i tak dalej, no to słuchaj, jeśli dziewczyna cię będzie okłamywała, nawet jakieś tam malutkie, drobne kłamstwa i ty nie będziesz, jakby to powiedzieć, e, reagował, jeszcze powiesz, a dobra, nic się nie stało i tak dalej, to powiem ci tak, z czasem sam zaczniesz kłamać, rozumiesz? Z czasem sam zaczniesz kłamać, no bo ja zawsze mówię, no e, przebywanie z kimś, no powoduje, że mm, przejmujesz cechy osoby, z którą się zadajesz, rozumiesz? Z którą przebywasz, z którą się spotykasz, naprawdę. I zobacz, i jeśli ty na początku nie kłamałeś i tak dalej, to gwarantuję ci, że gdy będziesz pozwalał kobiecie na kłamstwa i tak dalej, to po pewnym czasie, zobacz, po pewnym czasie sam zaczniesz kłamać. No bo widzisz, taka jest mechanika ludzkiego umysłu, no, że jeśli ona kłamie, no po pewnym czasie stwierdzi, że a dobra, no to jedno kłamstwo jakieś tam, że spóźniłeś się, bo przykładowo e, korek był, a tak naprawdę wyszedłeś później, no nie, bo ci się nie chciało, bo coś tam, już kłamstwo, no nie. E, możesz powiedzieć, że przykładowo e, kupiłeś sobie jakiegoś fast fooda, no nie, a okłamałeś dziewczynie, że nie, nie jadłeś fast fooda, po prostu jadłeś normalne jedzenie i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? I to później powoduje, że wy tak naprawdę sami, no, skazujecie się na porażkę, rozumiesz? Sami skazujecie się na porażkę w relacji. Rozumiesz? Bo zobacz, później dochodzi do jakiejś sytuacji, że dziewczyna gdzieś nawet z koleżankami pójdzie, czy gdzieś tam pójdzie sama i ty nie będziesz jej wierzył, rozumiesz? Bo właśnie to jest to.
Że od małych rzeczy się zaczyna i później, rozumiesz, ty nie będziesz potrafił zaufać dziewczynie. Ty będziesz miał takie ziarno w sobie niepewności. A czy ona mówiła prawdę? A czy e, naprawdę jest tak, jak zrobiła? Wiesz, o co chodzi. I uważam, że nie ma problemu, jeśli nie przyłapałeś kobiety na kłamstwie, rozumiesz? No to wtedy tak naprawdę musisz zawsze mm, zakładać, że mówi prawdę, rozumiesz? I powiem ci, no są dziewczyny, które nie kłamią, które boją się okłamać swojego faceta, bo im po prostu zależy, rozumiesz? I naprawdę, no nie okłamie, bo będzie bała się, że jak on się przykładowo dowie, no to odejdzie i to jest dobre myślenie, bo kłamstwo, widzisz, ja jakbyś zapytał mnie, jaki był najczęstszy powód zostawienia jakiejkolwiek kobiety, z którą się spotykałem, to powiem ci tak, głównym powodem zawsze było kłamstwo, rozumiesz? Po prostu przyłapałem, jakby to powiedzieć, na kłamstwie. Nieważne, czy to jest małe, czy duże i tak dalej, po prostu kłamstwo to jest kłamstwo. Nie może być tak, że a dobra, to kłamstwo było takie niziutkie, malutkie i tak dalej, no to dobra, przymknę oko, ale nie, bo ja ci zawsze mówię, że ktoś, kto kłamie w małych rzeczach, będzie kłamał w wielkich rzeczach. To jest normalne, rozumiesz? Więc widzisz, jeśli ja e, przyłapałem kobiecie na kłamstwie, to po prostu kończę relację, bo ja jej nie ufam, rozumiesz? Bo później przykładowo powie mi, że poszła z koleżanką gdzieś tam, a ja jej nie będę wierzył, bo może nie poszła z koleżanką, tylko poszła po prostu y, z kimś innym, z jakimś facetem, z jakimś kumplem, wiesz, co chodzi. I to jest właśnie to, że ja potrafiłem, e, wiesz, e, powiedzieć kobiecie, słuchaj, nie ufam ci, nie potrafię ci zaufać, dlatego odchodzę. Proste. I nieważne, że ona płakała, czy co tam i tak dalej, że tego, ja po prostu, słuchaj, ja ci nie potrafię już zaufać. Tyle razy cię już przyłapałem na kłamstwie, że ja teraz nie wiem, czy ty mówisz prawdę, czy ty mnie kłamiesz, rozumiesz? Ja nie będę ciebie sprawdzał, ja nie będę chodził za tobą, trzymał cię za rękę, sprawdzał, czy ty mówisz prawdę, czy nie. Nie, to mnie nie interesuje, po prostu nie ufam ci i po prostu nie ma to sensu. Naprawdę. I widzicie, no wiele kobiet, no tych złych, wiesz, tych złych, tych z dużymi przebiegami, zazwyczaj kłamią już czasem nawet przy podejściu, wiesz. Widzisz, to też widać, że jak dziewczynie zależy, jak dziewczynie zależy, to dziewczyna nie kłamie faceta, naprawdę, bo za dużo ma do stracenia, rozumiesz? Za dużo ma do stracenia, rozumiesz? Za dużo ma do stracenia, nie będzie ryzykowała. Ona woli powiedzieć najgorszą prawdę, rozumiesz? Woli powiedzieć najgorszą prawdę, niż po prostu najsłodsze kłamstwo. Bo kłamstwo, widzisz, powoduje to, że zaczynają się problemy. Rozumiesz? Naprawdę, dochodzi do ciebie e, takie coś, że ty po prostu nie wiesz, czy ona mówi prawdę, bo ją złapałeś na kłamstwie. Dziewczyna powiedziała, że gdzieś tam e, idzie do babci czy coś, a po prostu poszła sobie, nie wiem, do cioci, do, do, do miasta czy coś, wiesz, co chodzi. I widzisz, kłamstwo zawsze wychodzi, rozumiesz? Kłamstwo zawsze wychodzi. I zazwyczaj kobiety, które ok- okłamują, nie mają szacunku do faceta. Ten facet nie jest dla niej ważny. Nie, nie jesteś ważny dla tej dziewczyny, bo po prostu ona cię okłamuje, czy nie ma do ciebie szacunku. To jest takie proste, rozumiesz? To jest takie proste. Więc no mówię, warto, słuchaj, naprawdę warto poruszyć nawet na pierwszym spotkaniu. Na pierwszym spotkaniu. Na pierwszym spotkaniu. Że słuchaj, raz cię przyłapię na kłamstwie i to jest finito. Nieważne, czy chcesz się ze mną spotykać i tak dalej, czy po prostu masz jakieś plany wobec mnie i tak dalej. No bez względu na to, czy się jeszcze spotkamy, czy nie, czy będziemy kontynuowali naszą relację, naszą znajomość i tak dalej, to jeśli przyłapię cię chociaż na jednym kłamstwie, najmniejszym, rozumiesz, najmniejszym, no to jest to finito i po prostu znikam. Naprawdę. I zobacz, często jest tak, że dziewczyna przykładowo jest w porządku wobec ciebie, ale gdy już na przykład znudzisz się tej dziewczynie, ona nagle zaczyna kłamać. No ile razy tak może miałeś, nie wiem, ile gdzieś tam poznaję dziewczyn, ale na początku wszystko było okej. I może było wszystko okej, bo ona po prostu spodobała się i się, wiesz co chodzi, traktowała cię poważnie. W momencie, gdy zaczęła, wiesz, gdzieś tam kłamać, to znaczy, że już po prostu gdzieś tam straciła mm, do ciebie szacunek, rozumiesz? I w tym momencie tak naprawdę, wiesz co chodzi, nie ma sensu się spotykać, bo widzisz, kobieta, mm, dla której naprawdę jesteś ważny, to uwierz mi, ona ci powie nawet najgorszą prawdę. Powie ci najgorszą prawdę, rozumiesz? Powie ci, ilu gości miała, jak spała, z iloma spała, kiedy spała, wszystkie imiona wymieni, wszystko ci powie, rozumiesz? Wszystko. Wszystko ci powie. Bo po prostu nie będzie ryzykowała, bo po prostu zależy tej dziewczynie. W momencie, gdy masz jakieś takie dziwne gadki od strony dziewczyny, że ty nie możesz się od niej dowiedzieć, wiesz co chodzi, masz coś takiego, że pytasz się ją o coś, a ona ci nie potrafi wprost odpowiedzieć, to już widzisz, tutaj już jest jakieś kłamstwo. Często jest tak, że zatajanie prawdy, tak jak już mówiłem, także jest kłamstwem. Rozumiesz? Czyli na przykład dziewczyna pomija pewne fakty. Czyli przykładowo, no, przyszedł do mnie kolega, przyszedł na chwilę, gadaliśmy, poszedł.
Ale na przykład nie powiedziała, że siedział przykładowo godzinę, że doszło do jakiejś sytuacji, może wymiany numerów, może coś tam. Wiesz co chodzi, tego nie powiedziała. Więc to jest tak samo jak kłamstwo. Nie mówienie całej prawdy to jest kłamstwo, rozumiesz? Też mogę przykładowo powiedzieć, no e, wiesz, szedłem, poszedłem z kumplem na ławę, no nie? Spoko, siedzieliśmy, gadaliśmy. No ale przykładowo jak szedłem na ławę, no to szła dziewczyna, zagadałem do niej i o tym już nie wspomniałem. Widzisz, to jest kłamstwo. Bo pomijasz pewne te, rozumiesz? Pomijasz pewne rzeczy, które się wydarzyły. Naprawdę. I widzisz, e, jeśli przebywałem z kobietami, zobacz, jeśli przebywałem z kobietami, które kłamią, to w pewnym sensie też gdzieś tam kłamałem. Właśnie to jest to. Dlatego przestałem spotykać się z kobietami, które kłamią. Rozumiesz? Przestałem, bo to na mnie oddziaływało. Teraz uważam, że nie ma sensu kłamać. Rozumiesz? Nie ma sensu kłamać, bo powiem ci, nawet najgorsza prawda u każdej kobiety jest zawsze nagradzana. Stokrotnie albo tysiąckrotnie, rozumiesz? Naprawdę. I wiesz, nawet jeśli okej, okłamiesz dziewczynę po to, żeby gdzieś tam zyskać na czasie i tak dalej, no to w momencie, gdy jej powiesz prawdę, to może spowodować to, że ona po prostu odejdzie, rozumiesz? Dlatego nie ma co ryzykować, no nie? Nie ma co naprawdę ryzykować. Trzeba, jak ja to mówię, od razu, od początku grać w otwarte karty. Bo widzisz, dziewczyna doceni to, wiesz? Dziewczyna to doceni i wtedy widzisz, no często jest tak, ja ci powiem, że no na przykład podchodzisz do dziewczyny w twoim mieście i ją okłamałeś, rozumiesz? Już przy podejściu, gdzieś tam no, e, no przykładowo z wiekiem, zaniżyłeś wiek albo podwyżyłeś, bo jest po prostu starsza, no i ona później gdzieś tam e, zapytała waszych wspólnych znajomych, bo gdzieś tam macie na jakimś portalu e, przez internet czy coś i nagle e, jej gdzieś tam, nagle jej koleżanki powiedziały, ile masz lat i tak dalej, no i widzisz, i ona później nie chce się z tobą spotkać. Bo widzisz, bo cię złapała na kłamstwie. Widzisz, jeśli mm, umówiłeś się z dziewczyną na spotkanie i ona na przykład odwołuje spotkanie, bo ona na przykład, wiesz co, dzisiaj nie mogę, bo idę do babci i jest to kłamstwo, to już uważam, nie ma sensu z tą kobietą gdzieś tam dalej e, utrzymywać kontakt. No ale widzisz, no nie sprawdzisz tego, czy ona mówi prawdę, czy nie i właśnie to jest to. Właśnie to jest to, że e, widzisz, no to wyjdzie z czasem, rozumiesz? To wyjdzie z czasem. Jeśli by nie kłamała, to powiem ci, jak można to bardzo łatwo sprawdzić. Jeśli kłamie, to nie poda alternatywnego terminu.
Jeśli mówi prawdę, to powie alternatywny termin, czyli słuchaj, dzisiaj muszę iść do babci, bo coś tam tego, więc dzisiaj odpada, ale przykładowo jutro e, albo we wtorek, czy gdzie tam możemy się spotkać. No nie, i mówisz, okej, spoko, to odezwę się, no ale wstępnie wtorek mi pasuje, ale jeszcze po prostu jutro się odezwę, bo muszę sobie gdzieś tam e, poukładać, bo mam trening i tak dalej i po prostu i dzwonisz się, widzisz? Natomiast gdy dziewczyna kłamie, nie potrafi, jakby to powiedzieć, się określi, bo ona po prostu no, w tym momencie jest w kłamstwie. Wiesz, o co chodzi? Naprawdę. Więc widzisz, no kłamstwo, jakby to powiedzieć, ma krótkie nogi zawsze. I często jest tak, że e, to dobrze, że ona cię okłamała już na początku, to dobrze, że ją przyłapałeś na kłamstwie, bo w tym momencie ta relacja nie ma sensu. Widzisz, ta relacja nie ma sensu. Naprawdę, zazwyczaj kobiety, które nie szanują e, facetów i tak dalej, no będą ich okłamywały. Po prostu kłamstwo to jest brak szacunku do drugiej osoby. No, na przykład zobacz, miałem takie sytuacje, w których podchodziłem do dziewczyny, gadam z nią, no i mówię, żeby dała numer. Ona, wiesz co, to ty daj numer, ja do ciebie zadzwonię. Już wyczuwałem kłamstwo, no ale nie, nie chciało mi się gdzieś tam z nią walczyć o tym. Mówię, dobra, no i podałem i mówię, to dobra, to puść głuchego. I wiecie, zrobiła, wiesz co, nie mogę teraz ci puścić głuchego, ja do ciebie później za, zadzwonię. No okej, spoko, nara. Rozumiecie? I nigdy nie zadzwoniła. Czyli widzicie, to już było kłamstwo, już kombinowała. Widzicie, mogła powiedzieć, że nie jest zainteresowana, że coś tam, a ona po prostu wolała kłamać. Czyli widzicie, teraz już wiecie, dlaczego kobieta, która jest taka ładna i ma na przykład ileś tam lat, jest sama, bo kłamie. Nikt nie chce z nią być. I będzie sama, bo będzie cały czas kłamała, bo coś z nią jest nie tak. Rozumiesz? Co z tego, że super wygląda? Jak ona nie potrafi gdzieś tam powiedzieć normalnie, że nie jest zainteresowana, gada, gada. Widzicie, właśnie to jest zaburzenie, którego wiele osób normalnych nie zrozumie. Dlaczego osoba, która nie jest nami zainteresowana, dlaczego z nami gada, dlaczego się nami bawi, to jest właśnie chore, no nie? Ja tego nigdy, jakby to powiedzieć, nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego zaburzone kobiety tak działają, tak postępują. No, dlaczego nie potrafi powiedzieć, że nie jest zainteresowana? Tylko dlaczego bawi się? I tak gdzieś się z nami nie spotka, albo i tak się będzie, jakby to powiedzieć, nami bawiła, nawet tak się spotka, ale wiesz, co chodzi, nie jest nami zainteresowana. I to jest właśnie zaburzenie, rozumiesz? Nawet najwięksi naukowcy nie potrafią wytłumaczyć, dlaczego są takie zaburzenia, ale widzicie, to jest po prostu mózg został niewykształcony w pełni, rozumiesz? To ona jest warzywem. Co z tego, że super pięknie wygląda? Jej mózg nie został wykształcony do końca. Rozumiesz? Bo normalne dziewczyny, gdy, e, zobacz, gdy do nich zagadujesz, i nie jest zainteresowana, powie ci prawdę. Słuchaj, nie jestem zainteresowana, słuchaj, bardzo cieszę się, że do mnie zagadałeś, ale nie skorzystam. Słuchaj, fajnie, ale ja mam męża, widzisz, mam męża, pokazuję obrączkę czy co tam, słuchaj, dziękuję, to było bardzo miłe, ale ja mam chłopaka, no nie? Spoko, fajnie. Rozumiesz? Potrafi ci powiedzieć. Natomiast widzicie, zaburzone kobiety, nawet mając faceta, zobacz, ma nawet mając faceta, spotykając się z nim, ona po prostu będzie z tą gadała, da ci numer i będzie później kombinowała. Widzisz? I to jest właśnie chore. Dlatego w kłamstwie zawsze wychodzą zaburzenia. Rozumiesz? W kłamstwie, bo ludzie zaburzeni kłamią. To jest właśnie to. I widzisz, nawet jeśli jesteś zdrowy, ale będziesz przebywał z ludźmi zaburzonymi, no w pewnym sensie przejmiesz ich nawyki. Ro- rozumiesz, o co chodzi. No właśnie to jest to. To jest właśnie to. Że zobacz, wrzucisz do zdrowego koszyka pomidorów jeden zepsuty. I zobacz, ten jeden zepsuty pomidor zepsuje te wszystkie zdrowe. Widzisz, tak to działa. Więc jeśli ty jesteś zdrowy i tak dalej, to jeśli będziesz przebywał z chorą e, osobą, z dziewczyną, no to ona cię zepsuje. Dlatego tak ważne jest to, żebyś jak najszybciej takie dziewczyny eliminował. Po prostu nie, nie chcę z tą rozmawiać, zostaw mnie, odejdź, to koniec. Blokujesz numer, jeśli tamta dalej dzwoni, zmieniasz numer po prostu. Niech ona idzie, okłamuje innych, wiesz co chodzi. Dlatego warto powiedzieć to, nie? Naprawdę, bo widzisz, niektóre dziewczyny, które ciebie oszukują, one mają cię za głupca też, no bo ona oszukując cię myśli, że ty to łykniesz, uwierzysz. I ona jeszcze wtedy bardziej ma ciebie za e, idiotę, głupca, bo cię oszukuje, a ty to po prostu łykasz. Naprawdę. I powiem ci, że będą dziewczyny, które będą tak perfekcyjnie kłamały, że nie odróżnisz prawdy od kłamstwa. Po prostu to będzie tak wszystko, to jakby to powiedzieć, no nie możesz mieć do siebie pretensji, bo nie potrafisz jej złapać na kłamstwie, ale gwarantuję ci, że w końcu ją przyłapiesz, bo pewne rzeczy będą niespójne. Może być jakiś malutki detal, mała rzecz. Mała rzecz, malutka, malutka. I na tej małej rzeczy, jeśli ją złapiesz, to gwarantuję ci, że już jesteś w totalnym bagnie, bo ona już wcześniej ciebie oszukiwała, ale po prostu robiła to tak perfekcyjnie, że jeszcze się gdzieś tam nie połapałeś. Dlatego zobacz, często jak zadzwonisz do dziewczyny, słuchaj, spotkajmy się jutro i tak dalej, ona, wiesz co, jutro ja nie mam czasu, bo muszę iść do koleżanki, bo coś tamtego, ej, i tak dalej, no nie wiem, coś tamtego, już kombinuję, już kombinuję, no nie, to mówisz, no dobra, spoko, no to następny dzień, wiesz co, następny dzień to ja jeszcze nie wiem, bo tamtego, no to kiedy? Wiesz co, ja jeszcze nie wiem tego, dobra, nara.
Rozumiecie? Już po prostu makaron na uszy nawija. To jest właśnie to. Ty musisz takie, wiesz, eliminować. Ja ci powiem tak, na sto dziewczyn, od których gdzieś tam wziąłem numer, to eliminacja to było spotkanie się może z pięcioma. Taką eliminację zawsze robiłem. Naprawdę, mi się nie chciało słuchać tych po prostu kłamstw, bo to nie ma sensu. Po prostu. Szukasz normalnych, fajnych, wartościowych dziewczyn, które po prostu nie kłamią. Rozumiesz? Są dziewczyny, które boją się, jakby to kłamać. Dziewczyna okej, każda gdzieś tam w, w chwili zagrożenia, okej, pierwsze co to będzie kłamała, ale no, nie ma tutaj żadnego zagrożenia, podchodzisz i tak dalej i widzisz, ważne jest to, żeby ona ciebie szanowała, wiesz, no bo jak ona ciebie nie będzie szanował, to, szanowała, to jak ty masz ją szanować? Naprawdę. I widzisz, dziewczyny potrafią takie bajeczki, wiesz, sprzedać ci na, na dzień dobry, że nie jeden uwierzy, wiesz, ale widzisz, no są to zaburzone dziewczyny. Dlatego, no, ty nie chcesz zaburzonej dziewczyny, bo ona wtedy cię, wiesz o co chodzi, ona cię niszczy, bo przebywasz z taką dziewczyną, przymykasz oko, no nie, no i później sam zaczynasz kłamać, czyli ona kombinuje na boku i ty zaczynasz kombinować. I tak właśnie kombinujecie, kombinujecie, ona się spotyka, pisze, flirtuje z innymi, ty się spotykasz z innymi laski, laskami, piszesz, flirtujesz i między wami tak naprawdę jest w ogóle nie wiadomo co jest, no nie? No to dlaczego ze sobą jesteście, jak, jak kombinujecie? No każdy szuka lepszej opcji, każdy czeka na nową gałąź, żeby na nią przejść i takie i koniec końców i tak się rozstajecie, no nie? I to jest takie bez sensu, nie? To jest takie zaburzone. Naprawdę, dlatego widzisz, jeśli ty mm, powiesz jasno dziewczynie o tym, że jedno przyłapane i nara, no nie, naprawdę, to nie ma co się gdzieś tam em, patyczkować <laughs> i tak dalej, tylko po prostu trzeba z grubej rury. Mówię, pierwsze spotkanie jest bardzo ważne, wiesz, bo widzisz, jeśli dziewczyna to wie, słuchaj, jeśli dziewczyna to wie, to ona się boi później ciebie okłamać. I po prostu dziewczyna, jeśli nawet będzie jakieś spotkanie i coś tam nie będzie mogła, ona cię będzie przepraszała, rozumiesz? Ona po prostu będzie błagała, przepraszała, żeby po prostu, żebyś się, no, jej nie zostawił, rozumiesz? No bo okej, coś wyszło, ale wtedy też się dogadujesz, no nie? Mówisz, okej, spoko. I ona, jesteś na mnie zły i wtedy już, wiesz, sam tam ustala, bo naprawdę czasem dziewczyny się zapominają. Bo później tak naprawdę te kłamstwo niszczy twoją psychikę. Bo ty później, spotykając się z taką dziewczyną, co kłamie, nawet jeśli ją zostawisz, no to później poznając nową dziewczynę, ty już będziesz wchodził z takim brzemiem niepewności i tak będziesz... Często jest tak, że wiele skrzywdzonych facetów nagle poznaje nową dziewczynę i już uważa, że ta nowa dziewczyna też będzie e, zła, bo tamta kłamała, to wszystkie dziewczyny kłamią. No nie, no nie. Zawsze ja to mówię. Dziewczyna, do której zagadujesz, zawsze dajesz jej czystą kartkę. Czystą kartkę. To ona tak naprawdę sama zapisuje dane o sobie. Rozumiesz? Po prostu. Ja tak zawsze miałem. Każda osoba, którą poznawałem w życiu, zawsze miała u mnie czystą kartkę. Nieważne, co o niej mówili i tak dalej. I jeśli ta osoba potwierdziła to, jaką jest osobą, to przestawałem się z nią po prostu zadawać. Rozumiesz? Czyli każdy tak naprawdę pracuje na swoją własną opinię. Jeśli podchodzę do dziewczyny i ona kłamie, to już nie chcę z nią rozmawiać. Jeśli podchodzę do dziewczyny i ona po prostu rozmawia ze mną normalnie i tak dalej, to kontynuujemy to. Ale ja muszę jej powiedzieć, rozumiesz? I to jest takie proste. I teraz zastanawiasz się, dlaczego tyle dziewczyn jest samych, dlaczego tyle dziewczyn ma przebiegi, dlaczego po prostu dziewczyna po prostu kombinuje i tak dalej. Widzisz, bo kłamie. Bo kłamie. I to sprawia, że nikt jej nie będzie chciał. Nikt z nią nie zostawi. Rozumiesz? Proste. Zauważ, że pary, które są, to tam musi być zaufanie. To musi być zaufanie, rozumiesz? Bez zaufania tak naprawdę żadna relacja nie przetrwa. Bo na przykład ja na przykład teraz siedzę tu, gdzieś tam panienka, z którą się spotykam, siedzi gdzieś tam w domu, oddalona pięćdziesiąt kilometrów i widzisz, ja jej ufam. Ja wiem, że ona teraz sobie e, robi coś, co nie zepsuje tej relacji. Wiesz, o co chodzi? Tak samo ja robię coś, co nie zepsuje e, tej relacji, rozumiesz? I to jest właśnie zaufanie. I widzisz, zaufanie można budować przez wiele lat i jedna, jedna jakaś krótka chwila może to całe zaufanie zniszczyć. Naprawdę. I widzisz, osoby zdrowe nie będą chciały oszukiwać, nie będą chciały kombinować. Nawet jak do takiej dziewczyny podejdzie facet, to ona powie: nie, nie, nie jestem zainteresowana, mam chłopaka, odejdź, zostaw mnie. Tak samo do ciebie, jeśli ty chcesz być w porządku wobec swojej dziewczyny, no to jak zacznie do ciebie jakaś laska pisać, zagadywać czy coś, to powiesz: odejdź, mam dziewczynę. Nie, nie interesuje mnie to. I od razu blokujesz, rozumiesz? Masz wtedy czyste sumienie.
Ale jesteś zdrowy. Osoby zaburzone właśnie tam to jest po prostu nie wiadomo, co się wydarzy. Dzisiaj mm, mówi, że przykładowo kocha, a jutro nienawidzi. Są zaburzenia. I ty nie chcesz kobiet z zaburzeniami. Dlatego mówię, takie małe rzeczy, jak takie kłamstwo, już potrafi bardzo dużo powiedzieć o dziewczynie. Rozumiesz? Naprawdę. Tyle.